I mnie znacie i wiecie, skąd jestem. Ja jednak nie przyszedłem sam z siebie, lecz prawdomówny jest ten, który mnie posłał, którego wy nie znacie. Ja go znam, bo od niego jestem i on mnie posłał. To oczywiście słowa z dzisiejszej Ewangelii wypowiedziane przez Pana Jezusa. Chciałabym dzisiaj króciutko zaprosić Was do tego, żeby spoglądać na drugiego człowieka i próbować dostrzec w nim zamysł Pana Boga. Jak słyszymy w dzisiejszej Ewangelii, e, obserwujący Pana Jezusa twierdzą, że znają Go i jak gdyby nic już ich nie powinno w nim zaskoczyć. Oni wiedzą, gdzie On się wychowywał, wiedzą, jak wygląda, co, gdzie są Jego rodzice. Ale tak naprawdę my wszyscy nie wiemy, jaki jest zamysł Pana Boga względem drugiego człowieka, którego widzimy przed sobą, którzy, którego poznajemy, którego stawia Pan Bóg na naszej drodze. To taki ogro-, to takie ogrodnicze porównanie może będzie Wam łatwiej zrozumieć. Jak teraz są wiosenne porządki, grabimy liście, na wierzch wychodzi świeża ziemia, taka dobrze użyźniona, wilgotna i wiemy, że w środku w nich, w niej są cebulki, nasionka i wkrótce wykiełkują. I no, może nasi rodzice, którzy wsadzali te roślinki, coś więcej wiedzą, no ale my tak pier-, na pierwszy rzut oka to nie wiemy. Z ciekawością patrzymy na to, jaka roślinka wykiełkuje w tym roku w tym miejscu. I właśnie tak działa Pan Bóg. To On nas sieje, wsadza. To On ma zamysł względem nas, jakimi roślinami wyrośniemy. Czy będziemy drzewem owocowym, czy może będziemy pięknym kwiatem. Każdy z nas jest niezbędny na tym świecie i go ubogaca. Ale my, patrząc na drugiego człowieka, tylko możemy się przyglądać z ciekawością, podziwiać i próbować dostrzec właśnie ten plan Pana Boga względem niego. I nie oceniać, ponieważ nie mamy wiedzy takiej, żeby odgadnąć, jaką docelowo rośliną będzie każdy z nas. Zachęcam Was do tego takiego Bożego spojrzenia na drugiego człowieka. Ufanie w plan Pana Boga, dostrzeganie Jego cech i dostrzeganie tego wszystkiego, co Pan Bóg włożył w jego sercu. Bo jak wiecie, w przypadku Pana Jezusa tym nasionem było przepiękne, wyrosło w przepiękne drzewo, które dało zbawienie całemu światu. Patrzcie Bożymi oczyma na drugiego człowieka.